Cześć, witajcie, tutaj razron z kanału PoradnianyTV. Dzisiaj znowu kręcimy duet z Sey'em.
Siema. Zamierzamy wam pokazać, jak w łatwy sposób, zresztą kolejny, yy, zdoby- zdobyć złoto na trybie przetrwania. Kampania Centrum Zarazy. Tak więc potrzebny nam jest granatnik i osoba, która zgodzi się wylecieć do góry. Wspinamy się na najwyższe piętro, na jakie możemy. I skaczemy na krawędź tutaj. Chodź raz. Wskakuj. Musisz tak równiej trochę tutaj tak. Trochę na prawo idź. Twoje prawo. Jeszcze trochę. Twoje prawo. O, lewo, lewo. Twoje lewo.
Tak?
Jeszcze troszkę. Musi być równo. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Stop. Że wyjdzie. Nie zawsze wychodzi za pierwszym razem, no ale spróbujemy.
I muszę, sk- muszę skakać czy coś?
Musisz skakać i nie możesz kucać.
Aha.
Musisz cały czas skakać, wiesz? Musisz ciąg zachować, bo ja nie trafię inaczej.
What the hell are you doing?
O, poszło.
Okej, jestem.
Idź tam. Tam dochodzimy do końca, tam w prawo. Tam dojdź, tam strzeliłem. I tak wyjdź na krawędź, bo trzeba uważać na te spitery jednak. Trzeba mieć bardzo dużego pecha, żeby ściągnąć smoker.
Postaram się.
No ale zdarza się zawsze, nie? Może przetrwam sam tam na dole, byłoby śmiesznie trochę.
Jestem chyba na krawędzi, dalej się boję.
Czekaj, C... No okej. No już, starczy. Tutaj potem będą się zbierać pod tobą zombiaki i tanki, będzie wszystkich wybijać, także katana, C i shotgun.
Mhm.
Gdzie to jest shotgun? O, shotgun jest.
Well, this'll be fun.
No momento, amunicję sobie rozłożę.
Time to start some fires. Who's with me?
Let's get a little bonfire going.
Let's burn some shit up!
Jest, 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 jest. Dobra, mogę lecieć. Aha, i włączyć.
Incoming!
Jockey!
O, ile tych karników tutaj się nazbierało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem jeszcze.
Jokeja gdzieś słyszałem.
No, to jest... Na przetrwaniu jest mnóstwo odgłosów niezidentyfikowanych.
Ja się zastanawiam, czy w ogóle sami twórcy wiedzieli, że coś takiego można tutaj zrobić.
Właśnie też nad tym myślę. Nie, żeby tylko zombiaki mi nie podpaliły tego. Wiesz, yy, na ogół granatnik można tak wyrzucać na wielu poziomach, nie?
I hear one of them jockeys.
Tylko zazwyczaj, gdy zatrzymujesz na teksturze, to po prostu giniesz, gdzieś tam spadasz w czarną otchłań. Myślę, że co o tym nie wiedzieli, no bo to jest takie, wiesz, tek tekstury po prostu.
Reloading.
Stosowanie granatnika.
Macie tam tanka na dole.
No widzę. Ja myślę, że to jest jakiś błąd w grze po prostu.
No.
A sposób został wymyślony przez chłopie weba chyba. Z granatnikiem. Gdzieś tak się zbiera pod tobą, popatrz sobie tam na dół. Zbiera się pod tobą i rzuca kamieniem w to. I, i będzie się zabijać powoli. Trzymasz luz. Mało oszczędzaj amunicji, tylko na spitery zużywaj.
Dobra.
O fuck, tank.
Spróbuję was jakoś osłaniać.
Mam nadzieję, że on nie podpali tych wszystkich karni. Strzelaj smokera, tam jest pod... O, shotguna tego nie trafię. A dobra.
Gdzie masz smokera?
Ja już się schował. Wiesz co, nie sprawdzałem jeszcze, czy yy, normalnie w kampanii, jak trzeba zbierać te baki, no nie? Czy tak, czy tak da się zrobić? Niby większego efektu to nie przynosi, no ale jednak jedna osoba mogłaby stamtąd osłaniać, nie?
Nie wiem.
Tylko trzeba byłoby się pośpieszyć z tym.
No.
Bo to też nie zawsze wychodzi, nie?
Można kiedyś sprawdzić.
Czas, czasami nie do, czasami wiesz, nie dolatuje. <laughs> Widziałeś kiedyś, jak zombiaki tańczą, jak nie mogą się dostać gdzieś? O nie. Zombiaki jak nie mogą wejść, no nie, na górę, to <laughs> zazwyczaj stają pod tobą i tak i robią taki śmieszny pogo dance taki. Nie wiadomo w ogóle co jest. O, właśnie smoker jak stanie tej krawędzi, z której ja się wyrzucałem, no nie, to to jest jedyne miejsce, z której on cię może ściągnąć.
Tak. Aha.
Yy, nie, jeszcze jest drugie. Pod tobą jest taki balkonik tutaj. Jak tam stanie, ale to się też zdarza naprawdę rzadko, on się tam musi yy, zrespić. To też cię może ściągnąć.
Będę uważał. Mamy brąz.
No. Mamy brąz, kończymy filmik. To tyle na dzisiaj.
Tank do was idzie, ale jest na dole na razie.
Tam Spittera masz na dole, uważaj.
Okej. A nie mogę go trafić. Jest.
O, mam takie pytanko do ciebie, Raz.
Tak.
Pamiętasz te gry, y, jak to się nazywa? O, Hugo.
O nie.
<laughs> Leciało to w telewizji i grało się w to na telefon.
O nie, Spitter.
O, ja ci nie pomogę już.
No.
Mamy lipę, bo gramy we dwóch.
Ale może do srebra dożyjemy.
Krę... No, może dożyjemy. A mówiłem ci, tam na tego Spittera trzeba uważać właśnie.
No.
Zdarza się ten
Ja, ja nie widziałem go akurat.
O właśnie, i yy, nie, nie dokończyłem. Hugo. Kojarzysz tę grę, no nie? Hugo w telewizji leciał i grałeś na telefony.
Tak. Tak, tak.
<laughs> Udało ci się tam kiedyś dodzwonić?
Nie. Znaczy próbowałem wiele, próbowałem wiele razy, ale nigdy.
Też nie. Ja też. Miałem przez to wiele niewspanych ranków, bo to zawsze leciało z rana.
Ale to było fajne.
Było fajne. I pamiętam, jak chowałem na tych ludzi, którzy tam grali. I zawsze przegrywali w taki głupi sposób.
Tak, tak.
No ale niestety się nigdy nie miałem dodzwonić. O,
dziesięć sekund. O, ktoś do nas dołączył.
o Odix, chodź, może uratujemy sytuację. Odix, jak nick.
A ja już, ja już i tak nie żyję.
O nie, smoker mnie ściągnął. Pomóż mi wstać, to może mi się uda cię wrzucić jeszcze na górę.
Strasznie trzeszczy ci mikrofon. Weź go w ogóle nie używaj najlepiej. O. No i to by było tyle.
No, ale mamy srebro. Tak, to na tyle. To jest najprostszy sposób na zdobycie złota. Nam się akurat nie udało. To przez moją nieuwagę. Ale do zobaczenia. To był Razron i Sey'u.
Siema.
A teraz dobrze słychać.
Guns here.